Seksapil i wszystko jasne. Będzie o kobietach, kobietkach, żonach, przyjaciółkach, kochankach i damach. Znawcy przedmiotu wprawdzie twierdzą, że damą trzeba się urodzić, ale jeśli nie było nam to dane, zawsze można pomarzyć. Troszkę ciszej ten
Tak chciałabym, tak umiałabym, powiewną być niby dym, królewną być, złote kwiatki rwać i trenować nowe miry i przed lustrem stać. Tak bym chciała damą być, ach damą być, ach damą być i na wyspach bananowych dyrdy mały śnić. O, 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 o. Nie mam serca do czekania, do liczenia, do zbierania. Nie, nie, nie zrozumie pan. Nie mam głowy do posady, do parady, do ogłady, to zbyt opłakany stan. Chcę swój szyk jak dama mieć, jak dama mieć, jak dama mieć i jak moja ciocia Jadzia z wrażliwości mdleć. Nie mam serca dla sieroty, zgubionego bajdeloty. Nie, nie, nie zrozumie pan. To nie mój styl, z musztardówki pić i z panem na wiarę żyć. Wolałabym na stokrotkach spać i trenować nowe Miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała damą być, a damą być, a damą być i na wyspach bananowych bananówkę pić. O, ho, ho, ho. Nie mam serca do pilności, do piękności, do świętości, to zbyt wyszukany stan. Mówią o mnie słodka, kokietka i pieszczotka. Mam w życiu wielkie wzięcie, każdy do mnie lgnie. Lecz mam jedną wadę, że kiedy spać się kładę, okropnie jakiś strach nawiedza mnie. Ja się boję sama spać, nie wiem dlaczego. Ja się boję sama spać, no cóż w tym złego. Choć mam pokoik i łóżeczko, następnie poduszek moc. Gdy jestem sama, to nie zasnę przez calutką noc. Ja się boję sama spać, bo strasznie ciemno. Posłuchajcie tej piosenki i o litość błagam was, że te tony rzewne dźwięki zburzą marmur, beton, głaz. Gdy do wyciągniętej ręki wpadnie kleszczy złotych sto, mnie nie zależy, bądźmy szczerzy, zróbmy jakoś szło. Już taki jesteś, zimny drań, zimny drań i dobrze ci z tym. Bez dwóch zdań, bez dwóch zdań, bo w tym jest rzeczy sedno, że jest ci wszystko jedno. Już taki jesteś, zimny drań. Już taki jesteś, zimny drań, zimny drań i dobrze ci z tym. Bez dwóch zdań, bez dwóch zdań, bo w tym jest rzeczy sedno, że jest ci wszystko jedno. Już taki jesteś, zimny drań. Twoja niania nad kołyską tak śpiewała ci co dzień, że zdobędziesz w życiu wszystko i usuniesz wszystkich cień. Do jej prawdy była blisko, ale w tym jest właśnie sęk, że chodzisz sobie, nic nie robisz i to jest twój dzień. Już taki jesteś, zimny drań, zimny drań i dobrze ci z tym. Bez dwóch zdań, bez dwóch zdań, bo w tym jest rzeczy sedno, że jest ci wszystko jedno. Już taki jesteś, zimny drań. Już taki jesteś, zimny drań, zimny drań i dobrze ci z tym. Bez dwóch zdań, bez dwóch zdań, bo w tym jest rzeczy sedno, że jest ci wszystko jedno. Już taki jesteś, zimny drań.
Już taki jesteś, zimny drań, zimny drań i dobrze ci z tym, bez dwóch zdań, bez dwóch zdań, bo w tym jest rzeczy sedno, że jest ci wszystko jedno. Już taki jesteś, zimny drań.
Takiemu zimnemu draniowi to tylko powiedzieć: o mnie się nie martw, ja sobie radę dam.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Idę do kina z Wackiem lub z Wickiem, z Jackiem zatańczę twista. Jurek ma także oczy niebrzydkie, skoczę więc z nim na przystań. Maciek zaprosi mnie do teatru, Wojtek na rurki z kremem. Więc za mną oczu już nie wypatruj i mnie już dłużej nie męcz. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, zmartwień bez liku ciągle przez ciebie mam. Jak sobie radę dasz, niewdzięczniku, kiedy zostaniesz sam? Jak sobie radę dasz, niewdzięczniku, kiedy zostaniesz sam?
Łatwo powiedzieć, dam sobie radę, ale tylu was wokół, a każdy jak kot. Przychodzi, żeby go nakarmić, pogłaskać, a potem znika. A przecież serce ma swoje prawa. Będzie romantycznie.
Trudno serce okłamywać, bo mądrzejsze jest niż ty. Trudno sercu się sprzeciwiać, gdy wyrywa się i drży. Jeszcze nie wiesz, kto on taki, ten twój miły, ten twój ktoś. A już miłość daje znaki, że się w życiu stało coś. Pierwszy znak, gdy serce drwie, ledwo drgnie, Już się wie, że to właśnie ten, tylko ten. Drugi znak to słodki lęk, trzeci znak piosenki dźwięk, to się wplata w sen, złoty sen. Wezmę z sobą i pod drzwiami będę grać, a na schodach zacznę tańczyć solo Charlestona. Dzisiaj, jutro, zawsze będę cię złosić tak, złosić tak. Kochać mnie nie chciałeś, to teraz masz. Słuchaj proszę, oto nowy jest Charleston, Charleston. Jeśli zaśniesz, to cię zbudzi mój głos, kochany. Dzisiaj, jutro, zawsze będę cię kochać tak, kochać tak, chociaż moja miłość jest ci nie w smak. To zmienisz głupie słowa wszystkich tak. Mówiono w świecie, jesienią, zimą, wiosną, w lecie. Co to się plecie? Czy w tych tangach działa gang? Ba, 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 bang. Przeleć mnie, to słowa idiotyczne, przeleć mnie. Tango niegramatyczne, przeleć mnie. Co to jest? Na co, po co, skąd i dokąd wleczę się? To tango niepoprawne, przeleć mnie. Przestaje być zabawne, jak to jest, że śpiewamy cię.
Czego zaczniemy? Może zaczniemy od tego zestawu, który został ufundowany przez pana burmistrza Andrzeja Gryniewicza. Ten zestaw Remington to jest prostownica i suszarka i on trafia do numeru sto trzydzieści siedem. Kto ma numer sto trzydzieści siedem? Jest, o proszę. Proszę, gratulacje. To teraz może taki blender. Blender trafia do osoby z numerem dwadzieścia pięć. Kto ma numer dwadzieścia pięć? Ktoś, kto wcześniej przyszedł. O, jest. Już przekazujemy nagrodę. Dziewczynki, losujcie kolejny, będzie opiekacz może. Właśnie.
I ten oto opiekacz ufundowany przez pana burmistrza trafia do osoby z numerem czternaście. O proszę. Dziewczyny tak mocno tam tak zakręćcie. To teraz pierwszy z zestawów ufundowany przez sklep Koci Miętka trafia do osoby z numerem dziewięćdziesiąt pięć. Kto ma numer dziewięćdziesiąt pięć? Jest tam nagroda. Drugi zestaw ufundowany przez sklep Koci Miętka trafia do osoby z numerem sześćdziesiąt dwa. Dobrze, to teraz tutaj nagroda ufundowana przez sklep Kleks, panią Barbarę Czerebę, to jest torba, trafia do osoby z numerem sto czternaście. sto czternaście. I druga te torba ufundowana przez sklep Kleks, panią Barbarę Czerebę, trafia do osoby z numerem świece od świece Migot ufundowane przez pracownię artystyczną Anna Juśko. Pierwsza trafia do osoby z numerem czterdzieści trzy. Świece sojowe wyrabiane ręcznie. Kto ma numer czterdzieści trzy? Jest pani. Dobrze. To teraz drugi zestaw świec ufundowany przez panią Anię Juśko trafia do osoby z numerem dziewięćdziesiąt przez pracownię wizażu i kosmetyki Anna Juśko trafia do osoby z numerem trzynaście. Numer trzynaście. Jest tam pani z numerem trzynaście. I tutaj kosmetyki do włosów i perfuma trafiają, ufundowane przez salon F and K, trafiają do osoby z numerem sto trzydzieści osiem. Ufundowany przez aptekę rodzinną panią Jolantę Dorotę trafia do osoby z numerem sto sześćdziesiąt osiem. sto sześćdziesiąt osiem. Jest tutaj pani, proszę. I teraz mamy voucher podarunkowy yy, ufundowany przez salon kosmetyczny Diament i on trafia do osoby z numerem trzydzieści trzy. Kto ma numer trzydzieści trzy? Proszę. I kolejny voucher podarunkowy. Mamy tutaj voucher podarunkowy do sklepu Brzoskwinia i on trafia do osoby z numerem sto siedemdziesiąt jeden. sto siedemdziesiąt jeden. Sprawdzamy? Nie, jest tam pani, proszę.
I mamy jeszcze jeden voucher do sklepu Brzoskwinia podarunkowa na okulary przeciwsłoneczne. Tutaj z paniami też się można umówić w salon Vision Optyk i trafia do osoby z numerem sto dziesięć. sto dziesięć. Jest tam pani z numerem sto dziesięć.
Dziękuję bardzo. Po kolejny rok jestem, dziewczyny, z wami i cieszę się bardzo, że chętnie, że jesteście chętne e, skorzystać z możliwości e, i wypróbowania, i te, które z was jeszcze e, nie miały okazji podejść, zapraszam. Jak potrzebujecie, dziewczyny, jakiejś porady, drogie panie, to serdecznie zapraszamy do naszego stoiska. Pozdrawiam i życzę miłego wieczoru.
Dziękujemy serdecznie, ale to jeszcze nie koniec naszych nagród. I tutaj będzie voucher podarunkowy na zabieg Studio Figura i on trafia do osoby, tu jest cały zestaw, z numerem sto dziewięćdziesiąt cztery. Jest sto dziewięćdziesiąt cztery, dobrze. Drugi voucher podarunkowy do Studia Figura. To teraz upominki od firmy Avon. Pierwszy z nich trafia do osoby z numerem sto sześć. sto sześć. Jest tam pani z numerem sto sześć. Drugi zestaw upominkowy trafia do osoby z numerem osiemdziesiąt dziewięć. Dobrze, co mi tu jeszcze zostało? Panią Agnieszkę będę zapraszała pomału z tymi tutaj kuponami. To może rozlosujemy te dwa i zaraz będą jeszcze upominki. Ja mam losować? Nie wiem, czy to będzie szczęśliwie, żeby potem nikt nie miał do mnie pretensji. Tak. I pierwszy boks trafia do pani Katarzyny Kopaczek. Proszę. I jeszcze to nie wszystko, bo zostały nam jeszcze upominki tutaj od firmy Nux i Apteki Rodzinnej. I pierwszy trafia do numeru trzydzieści pięć. Kto ma numer trzydzieści pięć? Jest, dobra. Drugi trafia do osoby z numerem sto osiemdziesiąt dziewięć. sto osiemdziesiąt dziewięć. Jest. Kolejny trafia do osoby, już stół jest pusty, tak jak panie widzicie. Ale serdecznie dziękujemy za waszą obecność. Mamy nadzieję, że wam się podobało. Podobało się? Czy za rok spotkamy się w jeszcze liczniejszym gronie? No to super, cieszę się. Oddaję głos pani dyrektor.
Ja bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy wieczór. Życzę wszystkiego dobrego, drogie panie, w tym wyjątkowym dniu, który no jeszcze myślę, że będziecie w domach przeżywać. Wiadomo, to jest oczywiste. Drogie panie, do zobaczenia za rok na święcie. Mam nadzieję, że będzie nas jeszcze więcej. A za dzisiaj jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję. Dobranoc.